Co gdybym ci powiedział, że latający Holender i Pirat Patchy to ta sama osoba? Cześć, ja jestem Tomes i dzisiaj przedstawię wam przerażającą teorię na temat SpongeBoba Kanciastoportego. Jednak na wstępie chciałbym poprosić was o zostawienie łapeczki w górę, subika oraz komentarza. A teraz bez przedłużania zaczynajmy. Kim jest Pirat Patchy? Jest on prezesem fanów SpongeBoba Kanciastoportego i pojawia się on w odcinkach specjalnych programu. Patchy ma dosyć smutne życie, które opiera się na rozmowie z papugą, która go gnębi. I gdyby mogła, to bez problemu by się go pozbyła. A mimo to Patchy dalej z nią przebywa. Jednak teraz, w tym momencie, zwróćmy uwagę na jego rozwój. Oglądając wszystkie odcinki z Patchy, możemy zauważyć, że poświęcił on całe swoje życie dla SpongeBoba. Jednak gąbka nie odwzajemnia jego uczuć, co z każdym odcinkiem coraz bardziej wpływa na Patchy'ego. Można powiedzieć, że wszystko zaczęło się, kiedy Patchy zaprosił SpongeBoba na swoją imprezę. Jednak gąbka się nie zjawiła. Widać, że Patchy'emu jest smutno z tego powodu. Jednak próbuje on ukryć swój smutek. Jednak jest gorzej w odcinku, w którym Patchy wyrusza na przygodę, aby znaleźć zaginiony odcinek SpongeBoba Kanciastoportego. Kiedy Patchy dowiaduje się prawdy o tym odcinku i już wie, że to tylko zbiór scen, kiedy SpongeBob chodzi, przechodzi on wtedy załamanie nerwowe i wpada w szał. Jednak potem znajduje prawdziwy odcinek i już jest spokojny. Jednak już wtedy widzimy, że coś jest z Patchym nie tak. W odcinku specjalnym z okazji dziesięciolecia SpongeBoba widzimy, jak Patchy ogarnął kontakt do wielu znanych osób z show biznesu. Jednak mimo to gąbka się nie zjawiła. Po raz kolejny wpada on w szał i wydaje mu się, że znalazł on gąbkę. Jednak to tylko sen. Nie zmienia to faktu, że to jest już lekko przerażające, co się dzieje z Patchym. W innym odcinku, kiedy Patchy gubi się na pustyni, widzimy, jak Patchy znowu ma halucynacje związane ze SpongeBobem. Jednak dalej nie jest to prawdziwy SpongeBob, tylko halucynacja. Jednak jest jeden odcinek, kiedy Patchy spotyka SpongeBoba. W tym odcinku Patchy wysyła się w prezencie SpongeBobowi. Jednak mimo, że nie wiemy tego wprost, możemy uznać, że to halucynacja. A Patchy nigdy nie spotkał SpongeBoba Kanciastoportego. Jednak jest jedna rzecz, która jest dziwna dosyć. Na śmietniku za tłustym krabem widzimy napis Patchy was here, który może zastanawiać. Teraz przejdziemy do kolejnej postaci w tej teorii, czyli do latającego Holendra. Latający Holender jest legendarnym piratem, który nawiedza Bikini Dolne. W serialu możemy zauważyć, że ma on obsesję na punkcie SpongeBoba Kanciastoportego. Widzimy, jak Holender znęca się nad SpongeBobem, jednak ostatecznie chce zostać jego przyjacielem. Tak jakby odczuwał on chęć zemsty. Mimo to dalej zależy mu na gąbce. Zastanówmy się, komu może zależeć na gąbce, a mimo to chce się na nim zemścić. Tak, właśnie tak. Może to być Pirat Patchy. Jednak Pirat Patchy i latający Holender wyglądają nieco inaczej. Ale słuchajcie tego. W jednym z pierwszych odcinków SpongeBoba Kanciastoportego widzimy karty. Jedna z tych kart przedstawia latającego Holendra. Jednak nosi on inny kapelusz niż Holender, którego znamy. Natomiast kto nosił taki kapelusz? Tak, Pirat Patchy nosił taki kapelusz.
A w odcinku, w którym latający Holender się przebiera, widzimy, jak w szafie ma takie samo ubranie jak Pirat Patchy. Jednak pojawia się pewien problem, ponieważ Pirat Patchy żyje w tym samym czasie co SpongeBob, a SpongeBob wiele razy spotykał latającego Holendra. W serialu widzimy wiele błędów związanych z latającym Holendrem, jednak można to potraktować jako lenistwo scenopisarzy. Jednak co by było gdyby? Okazało się, że wydarzenia nie są ułożone chronologicznie, a latający Holender ma możliwość podróżowania w czasie, co ma sens patrząc na to, że jest on postacią magiczną. Jeśli uznamy, że to prawda, to wszystko nabiera sensu, a to pozwala mu na bycie piratem Patchym. Jednak to oznacza, że Patchy w pewnym momencie zginął. W odcinku, gdzie Patchy spotyka SpongeBoba, dając mu się w prezencie, na koniec widzimy, jak Patchy leży na wyspie, gwałtownie wijąc się z bólu. Sytuacja ta wygląda, jakby Patchy się dusił, posiadając w tym czasie głowę w piasku. Jednak byłoby to naprawdę smutne, gdyby okazało się, że Patchy nie żyje. Jak zareagowałyby na to młode osoby, które oglądają SpongeBoba? Przecież dzieci nie mogłyby się dowiedzieć o śmierci pirata i w tym wypadku twórcy musieliby go jakoś zastąpić. I tak właśnie się stało. Pirat Patchy został zastąpiony wersją animowaną, aby dzieci nigdy nie dowiedziały się o jego śmierci. Po tym wszystkim duch Patchy'ego ląduje w Bikini Dolnym, a Patchy po całym załamaniu związanym z odrzuceniem przez gąbkę zostaje latającym Holendrem i próbuje się zemścić na gąbce. Jednak nie potrafi, ponieważ dalej darzy go sympatią. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba i zostawicie tu łapeczkę w górę. Link do twórcy teorii w opisie. A ja się z wami żegnam, więc boom zjazd.